Savoring this moment. Is this our last goodbye? I thought we loved each other. I guess one of us lied. So please just pull away. I can't look you in the face. I don't wanna have to lie. I wanted this love to survive. Now when I look in your heart, I feel
Siema mordy, jeżeli chcecie, żeby Skaf miał jakąś szansę na powrót, udostępnijcie ten filmik na swoim kanale. Nieważne, czy masz pięć widzów, czy dziesięć. Chciałbym, żeby każdy to zobaczył, każdy. Oraz administracja. Chciałbym, żeby administracja zobaczyła, że nadal mu, nam zależy. Administracja nie chce zrobić serwera, bo myśli, że i tak czy tak serwer padnie. Pokażmy im, że będziemy grać na tym serwerze. Pokażmy im, że nam zależy. Pokażmy im, że naprawdę będziemy grać i serwer nie padnie pod, po głupim tygodniu. Jeżeli chcecie, żeby Skaf wrócił, wrzućcie ten filmik na swoim kanale z napisem chcemy mieć Skafa. Mój się nazywa, em, nie wiem jeszcze jak sam go nazwę, ale jeżeli chcecie mieć Skafa, udostępnijcie ten filmik na swoim kanale i może Skaf wróci. Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję po prostu. Nic nie stracimy. Ja nic nie tracę, wrzucając taki filmik na mój kanał, wy też nic nie stracicie, bo to jest internet. No, więc jeżeli chcesz, żeby Skaf wrócił, wrzuć ten filmik na swój kanał albo nagraj swój nawet na ten temat. No, więc to wszystko ode mnie i mam nadzieję, że fajnie ta akcja wyjdzie i w końcu może Skaf wróci. No, więc to wszystko ode mnie i narka.